Szanowni Państwo, mam mało czasu, więc będę bardzo dynamicznie Wam opowiadać. Nie będę czytać slajdów, ale bardzo proszę prezentację. Ja jestem lekarzem, kardiologiem, internistą, ale jestem senatorem i patrzę na ten problem otyłości z dwóch perspektyw, i lekarza, i senatora. Dzisiaj mamy Światowy Dzień Otyłości. Powinno być Światowy Dzień Walki z Otyłością, ale mamy też i Europejski Dzień, wiemy wszyscy, o co chodzi. Proszę Państwa, co mogę zrobić jako lekarz? Jakie przesłanie powinnam, jaką tezę powinnam postawić moim kolegom lekarzom? Jak zastanawiam się, że 30% dzieci ma zwolnienia z WF-u, mówię, co możemy zrobić? Nie daję zwolnień z WF-u, to jest moja pierwsza teza. Druga teza, bo troszkę przeprofilowałam ten wykład, to jest jak odczarować, jak zachęcić młodzież, rodziców dzieci do edukacji zdrowotnej. Może przez hasło wybór, nie nakaz. Podaję to pod zastanowienie. Mamy pewne wolnościowe takie usposobienie, nie wszystko nam trzeba nakazywać. Może dzieciaki będą miały wybór, a my mamy ich zaczarować, zachęcić i do tego, żeby tą edukację zdrowotną wybrały. Proszę następny slajd. Proszę Państwa, razem z senator Sekułą właśnie ponad rok temu w Sosnowcu pod hasłem Nie daję zwolnień z WF-u rozmawialiśmy z nauczycielami WF-u i trzeba było się zastanowić, co to znaczy w ogóle od strony prawnej. Jeżeli 30% dzieciaków ma te zwolnienia, to coś jest nie tak. Dlatego były prace, były rozporządzenia w Ministerstwie Edukacji w 2019 roku. Proszę bardzo. Tak, o, dziękuję. Potem nowelizacja 2.23, dlatego że tych zwolnień po prostu było za dużo. I teraz dlatego trzeba było podjąć pewne kroki, żeby je ograniczyć. I do lekarza po zwolnieniu WF-u może przyjść lub opinię rodzic, który zauważa, że z dzieckiem się coś dzieje, tak? I żeby nie zbyt pochopnie tych zwolnień nie wydawać, należy to dziecko zbadać i posługiwać się konsultacjami specjalistycznymi. Proszę Państwa, na jaki okres lekarz może dać takie zwolnienie z WF-u? Na jeden rok maksymalnie, nie ma minimum w przepisach, nie jest to określone. Proszę Państwa, bilanse zdrowia. Kiedy my mamy kontakt jako lekarze, jako medycy z dziećmi, właśnie w trakcie bilansów zdrowia, też mówimy tu w czasie debaty parlamentarnej, to jest bilans ucznia w zerowej klasie, trzeciej klasie, teraz obecnie siódmej klasie szkoły podstawowej oraz pierwsza klasa podpodstawowej. Potem chodzi nam, żeby te dzieci też nie ginęły. Stąd nadzór medyczny jest bardzo potrzebny, nie zawsze jest to wykonalne. Powodem mogą być zwolnienia wszystkie choroby, które uniemożliwiają w zajęciach uczestnictwo i wtedy mamy taką klasyfikację, gdzie specjalista, obecnie według nowelizacji lekarz POZ-u, musi zakwalifikować pacjenta jako trwale niezdolnego do wykonywania ćwiczeń na WF-ie. To jest, nie będę czytać, to jest takie z rozporządzenia ministra edukacji, jak klasyfikujemy pacjentów pod kątem zdolności i predyspozycji do zajęć z WF-u. Proszę Państwa, jaki lekarz może wystawić opinię, już poniekąd powiedziałam, zgodnie z nowelą lekarz POZ-u, bo lekarz POZ-u to był wielki bunt lekarzy tej specjalności, jest specjalistą, a w rozporządzeniu jest specjalista, ale może się posłużyć też konsultacjami lekarzy specjalistów. Wiadomo, że choroby dotyczą różnych specjalizacji, więc tutaj może się tym posłużyć. Proszę Państwa, no tutaj wyszczególniam te choroby, które są powodem do takiej opinii i zwolnienia z WF-u to jest padaczka, duszności, zespół nerczycowy, nie będę tego czytać. Proszę Państwa, wady serca. Jestem kardiologiem, dobrze wiemy, na sali są też kardiolodzy. Ciężka wada serca, która wymaga korekcji. Dziecko choruje już od małego i rodzice wiedzą, więc wtedy należy się zastanowić nad taką opinią. I czy zapalenie mięśnia sercowego, czy jakieś bóle w klatce piersiowej. Menstruacja nie jest powodem do zwolnienia z WF-u, chyba że to jest rodzic sobie może taką opinię jednodniową wydać, ale wtedy się należy zastanowić, co z tym fantem zrobić. Proszę Państwa, choroby układu ruchu, przewlekłe choroby autoimmunologiczne, RZ, ciężkie skrzywienie kręgosłupa, wady postawy, plus oczywiście jakieś złamania pourazowe też są powodem do tego, że może uczeń mieć cały rok zwolnienie z WF-u. Tak jak powiedziałam, lekarz POZ obecnie wystarczy, specjaliści do konsultacji, ale też mogą wydać takie zaświadczenie czy opinię. Proszę Państwa, ja nieraz spotykamy się z młodzieżą i młodzież mówi, że nie chce ćwiczyć z różnych powodów. Czy niechęć do WF-u może zwolnić ucznia z WF-u? Tak samo jak niechęć do matematyki zwalnia ucznia z matematyki. Nie ma takiej możliwości. Jeżeli są jakieś zjawiska, na przykład fobia, lęki, wymaga to odpowiedniej diagnozy i zbadania być może nawet u psychiatry. Proszę Państwa, mamy dowody, tu jest pan profesor Ponikowski, to są rzeczy wiadome, w JAMie w 2016 został opublikowane takie badania na prawie ponad 4000 osób, gdzie wiadomo było, że wysiłek wykonywany i ruch w młodym wieku zapobiegał 15% zgonów i chorobom sercowo-naczyniowym prawie 12%. I jest to udowodnione, że to poprawia rokowanie sercowo-naczyniowe. Proszę Państwa, dlaczego nie daje zwolnień z WF-u? Bo badania jednoznacznie pokazują, że wysiłek jest korzystny i osiąga różne takie cele zdrowotne. Zwiększa wydolność układu krążenia, wytrenowanie mięśni, poprawa stanu układu kostnego, wskaźniki metaboliczne. Dzisiaj mówimy o otyłości. To nie jest tylko choroba związana z rosnącą wagą, to jest choroba metaboliczna. Ona była cały czas przeźroczysta, nierozpoznawana. Już dzisiaj jest pani profesor Mamcarz-Migas. Wiemy, że lekarze rodzinni muszą wpisywać wzrost i wagę w czasie takiej wizyty. Już jest odpowiedź środowiska i rzeczywiście mogą diagnozować i wyłapywać te osoby, które mają problem z wagą, nie tylko z nadwagą i otyłością, o której mówimy, ale też z niedowagą. To jest bardzo ważne w bilansach. Proszę Państwa, tutaj dlaczego nie daje zwolnień z WF-u? Bo mamy badania, mamy dowody i w Polsce problem nadwagi dotyczy około 10% małych dzieci od pierwszego do trzeciego roku życia, 30% dzieci w wieku wczesnoszkolnym i 22% młodzieży do 15 roku życia. I pamiętamy, że otyłość jest chorobą wieloczynnikową, metaboliczną, ma swój numer i należy ją leczyć. Nie możemy pozostawić bez leczenia 9 milionów osób bez leczenia. Jakie ma być to leczenie oparte na faktach, na rekomendacjach? Oczywiście należy otyłości zapobiegać od najmłodszych lat i dlatego mówię o zwolnieniach z WF-u, gdzie my jako środowisko możemy się włączyć, ale oczywiście nie możemy zapominać o 9 milionach osób chorujących na tę chorobę. WHO zaleca godzinę ruchu dziennie o średniej i zwiększonej aktywności dla dzieci od 5 do 17 roku życia. Nie ma opcji. Ja nie wiem, co się dzieje, bo z jednej strony rodzice zawożą dzieci na różne zajęcia, a z drugiej strony 30% dzieci nie ćwiczy na WF-ie. To jest taki dramat. Proszę Państwa, jak możemy podejść do edukacji zdrowotnej? Wiemy, że chcieliśmy, żeby to był program obowiązkowy, przedmiot obowiązkowy. Wszyscy lekarze, medycy bardzo nad tym ubolewają, że tak się nie stało. Zatem wykorzystajmy ten potencjał, który mamy teraz, że mamy wybór, a nie nakaz. Może nam się uda, nie warto rezygnować. Musimy odpowiedzieć sobie na pytanie, jak zachęcić dzieci i młodzież do edukacji zdrowotnej, jak przekonać rodziców do edukacji zdrowotnej, jak przekonać nauczycieli do edukacji zdrowotnej i być może jeszcze dyrektorów szkół. Proszę Państwa, wspólny dialog, bez dialogu nie ma żadnego zwycięstwa. Samorządy jednostek terytorialnych, współpraca z resortem edukacji, zdrowia, z resortem sportu, uczniowie, nauczyciele, rodzice, debaty, spotkania, konferencje, benefity za edukację. To jest taka moja teza, że być może promując zajęcia i aktywność ruchową, można by było też tutaj nagradzać dzieciaki albo w ogóle za uczestnictwo w przedmiocie edukacja zdrowotna. Myślę, że warto, bo dzieci, młodzież mogą edukować swoich rodziców i swoje rodziny, bo wiedza o zdrowiu od najmłodszych lat to droga do działań prewencyjnych i profilaktyki. W myśl zasady lepiej zapobiegać niż leczyć, bo edukacja zdrowotna kształtuje postawy prozdrowotne i promuje zdrowy styl życia. Proszę Państwa, dziękuję za to, że też wątek leczenia otyłości wybrzmiewa na tej konferencji, że jutro macie Państwo możliwość oglądnięcia wystawy, gdzie pacjenci z otyłością wychodzą z mieszkań i pokazują, jaką drogę, ciężką drogę przebrnęli, że otyłość to też jest alienacja z życia społecznego, że jest duże obciążenie depresją, chorobami psychicznymi. Dziękuję za to i pozdrawiam serdecznie. Życzę udanych obrad. Dziękuję pięknie.